Dzień dobry, zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka biologii dla klasy szóstej. Dzisiaj omawiam pajęczaki. Wśród pajęczaków wyróżniamy pająki, skorpiony z charakterystycznym kolcem jadowym w odwłoku, kosarze mają bardzo długie odnóża, a ich głowotułów i odwłok tworzą jedną całość, i roztocza. Są najmniejsze z pajęczaków i podobnie jak u kosarzy, ich głowotułów i odwłok tworzą jedną całość. Wiele spośród pajęczaków to drapieżniki, ale są wśród nich także saprotrofy oraz pasożyty roślin i zwierząt. Pajęczaki są stawonogami typowo lądowymi. Ich ciało składa się z niedużego głowotułowia oraz sporego odwłoka. U pająków na odwłoku znajdują się gruczoły przędne. Wytwarzana przez nie nić jest bardzo mocna i elastyczna, służy do budowania sieci łownych. Każdy gatunek pająków ma właściwie dla siebie sposób konstruowania sieci. Złapane w sieć ofiary, najczęściej owady, są unieruchamiane jadem, a do wnętrza ich ciała zostają wstrzyknięte soki trawienne. Dopiero po pewnym czasie strawiony poza organizmem pająka pokarm zostaje wessany w formie płynu. Na głowotułowiu mają oczy. Pająk ma 4 pary oczu oraz odnóża gębowe, szczękoczułki oraz nogogłaszczki. Szczękoczułki pełnią funkcję szczęk oraz pomagają w orientacji w terenie. U jadowitych pająków gruczoły jadowe znajdują się właśnie w szczękoczułkach. Nogogłaszczki to druga para odnóży gębowych. Służą do pobierania i rozdrabniania pokarmu oraz są narządem dotykowym. U skorpionów nogogłaszczki zostały przekształcone w szczypce. Pajęczaki mają 4 pary odnóży krocznych. Pajęczaki są rozdzielnopłciowe. Na fotografii poskocz krasny. Osiąga on długość 1 cm. Występuje tu wyraźny dymorfizm płciowy. Samce mają jaskrawo czerwony, czarno nakrapiany, owłosiony odwłok, paskowane odnóża i czarny głowotułów. Samice są brązowo-szare. Większość pajęczaków przechodzi rozwój prosty. Na fotografii samica biczykoodwłokowca. Znaczenie pajęczaków. Wywołują choroby. Świerzbowce świerzb, kleszcze, zapalenie opon mózgowych lub boreliozę, roztocza, alergie. Świerzbowce pasożytują na skórze człowieka, drążąc kanały w jej powierzchniowej warstwie. Świerzb jest bardzo dokuczliwą chorobą z powodu silnego swędzenia. Pacjent nie może opanować drapania i w ten sposób dochodzi do wtórnego zakażenia.
Profilaktyka tego schorzenia to przede wszystkim przestrzeganie zasad higieny ciała i pomieszczeń, a chorych się izoluje i poddaje leczeniu. Kleszcze są pasożytami żywiącymi się krwią. Aby uniknąć kontaktu z tymi pajęczakami, należy, planując wyjście do lasu, ubrać się zasłaniając skórę, długie nogawki spodni, długi rękaw i stosować preparaty odstraszające. Psom i kotom można zakładać obróżki odstraszające te pasożyty. Na fotografii kleszcz na psiej łapie. Roztocze kurzu domowego to grupa saprofitycznych, mikroskopijnych od 0,1 do 0,5 mm długości pajęczaków, żyjących w kurzu domowym i żywiących się głównie naskórkiem. Do najczęściej występujących należy skórożarłaczek skryty. Znaczenie pajęczaków: powodują straty w rolnictwie i ogrodnictwie. Przędziorki, wysysając sok z roślin, powodują ich wysychanie i obumieranie. Rozkruszki niszczą zapasy ziaren zbóż, mąkę, a nawet produkty spożywcze. Przędziorki i rozkruszki są gatunkami roztoczy. Na fotografii przędziorek chmielowiec. Znaczenie pajęczaków: regulują liczbę innych zwierząt oraz stanowią pokarm, np. ptaków. Jad niektórych pająków i skorpionów może być groźny dla człowieka. W Polsce kosarze oraz niektóre pająki są objęte ochroną gatunkową. Na fotografii gryziel zachodni, pająk chroniony w Polsce. Dziękuję za uwagę. Dzisiaj zakończyliśmy omawianie biologii dla klasy szóstej. Zapraszamy w nowym roku szkolnym na biologię dla klasy siódmej.